Domy prefabrykowane są wciąż stosunkowo nowym tematem w Polsce, mimo dużej popularności poza granicami naszego kraju. Ale zdobywają coraz większą popularność ze względu na to, że decydują się na nich inwestorzy, którzy nie chcą albo nie muszą mieszkać w mieście, a z drugiej strony stanowią one interesującą alternatywę wobec długiego, klasycznego procesu budowlanego. Jeśli dysponuje się działką i odpowiednim zasobem gotówki, można się wprowadzić do nowego domu już nawet po sześciu miesiącach. Domy gotowe można adaptować w pewnym określonym zakresie. Przyrównałbym to do zakupu samochodu, gdzie spotykamy się z producentem, wybieramy określony, interesujący nas model, personalizujemy go, czyli na przykład wybieramy rodzaj wykończenia, wybieramy kolor dachu, który nas interesuje. Do tego możemy dokonać pewnych korekt we wnętrzu, na przykład przesunąć ścianki działowe, czy zmienić rozmieszczenie instalacji wodnej czy elektrycznej. Te zmiany oczywiście różnią się w zależności od poszczególnych producentów, natomiast co do zasady są możliwe. Gotowy dom prefabrykowany jest bardzo bezpieczny z punktu widzenia inwestora, ponieważ ma on kontrolę zarówno nad harmonogramem, jak i nad kosztami budowy. Po podpisaniu umowy musi on wylać płytę fundamentową, na której zostanie postawiony dom. Często wspomaga go w tym producent domu. I kiedy zostanie on przywieziony na miejsce, w częściach jest montowany w ciągu trzech czterech dni. A ponieważ cykl produkcji w fabryce trwa również kilkanaście, kilkadziesiąt dni, w tym czasie płyta fundamentowa zdąży się odpowiednio już ustabilizować. Jest to bardzo wygodne i bardzo skuteczne rozwiązanie, które w znacznej mierze zapobiega osiadaniu budynku, zapobiega zawilgoceniu murów, a biorąc pod uwagę jakość wytworzonych elementów w fabryce i sposób ich montażu, gwarantuje również wysoką jakość wykonania. Do tego stopnia, że u niektórych wykonawców nie trzeba nawet stosować gładzi w pomieszczeniach, wystarczy pomalować trzy razy ściany farbą poza niektórymi łączeniami i będzie już wszystko w porządku. Koszt domu prefabrykowanego jest w tej chwili zbliżony do ceny mieszkania w dużym mieście. Tego typu budynki bez działki, czyli płyta fundamentowa, sam dom i źródło ciepła, zaczynają się mniej więcej od czterystu sześćdziesięciu do czterystu osiemdziesięciu tysięcy. Oczywiście są znacząco droższe domy, natomiast są one konkurencyjne w stosunku do cen mieszkań i jeśli ma się nieco szczęścia, a zwłaszcza jeśli posiada się własną działkę, to będą one tańsze niż typowe mieszkanie w dużym mieście.